Hotel nam się bardzo sympatyczny trafił, muszę przyznać, w Rzeszowie. Ładnie wyglądający, nowiutki. Kasandra już do drzwi leci. Dostałem wczoraj od Krzyśka jeszcze takie coś, podobno zarąbiste. Będę testował. Oraz miód oczywiście. Najważniejszy bonus, jak ktoś nie chce jechać do Azji, to może przyjechać do hotelu w Rzeszowie. Wszystkie te fajne rzeczy są tu dostępne, można skorzystać. Naprawdę mi się bardzo podobało i wam powiem, co to jest za hotel. Grand Hotel Rzeszów, tak się to nazywa. Duży pozytyw. Tu jest taki fajny prysznic i patrzcie, przez tę firankę tam można sobie zajrzeć do pokoju, ale jest też zasłonka. Ogólnie to bardzo w porządku wygląda. O, jest pierwszy raz klimatyzacja, która zadziałała, tylko że już ją wyłączyłem, widzę. Rzeszów, ale macie zarąbistą fontannę. Podoba mi się to rozwiązanie. Tu jeszcze jest scena, tutaj gościu się przygotowuje do koncertu pewnie jakiegoś, czy do czegoś. To jest taka symptomatyczna sprawa dla Polski, że u nas w tej fontannie latają tylko dzieci. A gdziekolwiek indziej na świecie ci, którzy się przyglądają i nie są już dziećmi, też by latali w tej fontannie i mieliby to w dupie. A u nas niestety jest kij w tej dupie i się nie wchodzi. Trochę, trochę słabo, bo to ja sam bym tu chętnie polatał.
No to szafa.
No ale wyglądałbym jak wariat.
Chyba nie masz kija w dupie.
No nie mam, no ale wiesz.
No szafa.
Nie mogę, nie będę łamał konwenansów akurat w Rzeszowie.
Proszę bardzo.
Znalazłem mojego ulubionego doktora, ale też jest coś takiego jak Szłapi Szłap. Cola plus orange. Nie widziałem u nas czegoś takiego. Ale muszę iść do małpki, może się pojawiło. Bo to w małpce jesteśmy jakby co. Jako że Rzeszów kebabem stoi i wszyscy mówią idź do Dara Kebab, no to idę zobaczyć, co tu dają. Proszę.
Tu była ta kolejka?
To była ta kolejka wczoraj. Dobry?
Proszę bardzo.
Tak.
Pita kebab? Picie jest? Takie coś.
Cienkie w cieście zawijane.
W cienkim cieście zawijane?
Tak.
Takie coś.
Ale z baraniną czy z kurczakiem?
Co pan poleca?
Wszystko.
Proszę, numer
Wszystko? To ze wszystkim.
czwórka.
To mieszane mięso będzie, tak?
Tak.
Tak?
Czy ty chcesz z baraniną zobaczyć?
Nie no, może być mieszane. Przepraszam.
A pani chce sól?
Właśnie się zastanawiam, kurde.
A jakiej wielkości?
Chyba duży, nie?
I sos też?
Duży, dwa razy, tak?
Raz.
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 Jeden.
Na spółkę, będziemy
Tak.
Zaraz daję chipsa.
jedli we dwoje.
A pół na pół, tak?
Pół na pół.
Ale z baraniną czy z kurczakiem?
No Kasia, z czym chcesz?
Z baraniną.
Z baraniną.
A pan nagrywa z tym?
A ja?
Numer 4.
Muszę wiedzieć, co się dzieje. Trzeba pozdrowić, pomachać, zobaczyć, co się dzieje.
Jakim sosem pana?
To może być delikatnie pikantny. Proszę bardzo. Tak to wygląda.
Dziękuję. No można pan zawieźć, to jest...
Proszę numer 2.
Szybko coś.
No wiesz, ewidentnie jest zrobiony na szybko. Wygląda fajnie. Pachnie w miarę spoko. I trzeba powiedzieć, że Rzeszów to bezwzględnie jest kebabowa stolica Polski. Takiej ilości kebabów nigdy w życiu nigdzie nie widziałem. Nawet w Turcji. To jest naprawdę zajebisty kebab. Nie dziwię się, że kolejka stoi. Bardzo mi smakuje.
Stałabym w tej kolejce.
Nie?
Mhm.
Ile żeśmy za to zapłacili?
11.
11 zł taki kebabik. Tam jest ten pomnik. Zapomniałem czego, bo Krzysiek mówił, czego on jest ten pomnik, pamiętasz? Jakichś powstańców, czegoś tam.
No.
Potocznie nazywany przez Rzeszowian Wielką Cipą, jak się okazuje. I funkcjonuje on w gwarze powszechnej. I na przykład jak się ludzie umawiają tutaj, to się umawiają przy Wielkiej, żeby już dalej nie dokończać. No nie wiem, takie skojarzenie faktycznie może być, ale następnym razem spotykamy się przy Wielkiej, jak będę w Rzeszowie. Nie wiem, na czym polega fenomen tego kebaba, czy na tym placku fajnie chrupiącym, czy na mięsie. Nie jest on drogi, także nie może to być mięso jakieś ze szpica, ale jeden z lepszych, jakich naprawdę w życiu jadłem. Nie wiem, czy nie przeeksperymentuję jeszcze jednego. Tort chałwowy.
Jakie kawały wielkie.
Czekoladowy. Bezowy to mógłby być. Albo tarta serowa z owocami. Może taki kawałek sobie weźmiesz. Ja sobie ciebie uszczknę. Jeszcze nie widziałem takiej prezentacji lodów. Jajko sadzone, myszy faktycznie. A pająki są?
Smerfy, gumi, misie.
Pianka cytrynowa. Mega żele. To też to tak całkiem fajnie wygląda. Podoba mi się ta galeria. To jest takie miejsce do spotkań. To jest fajne, bo w tych różnych galeriach takie miejsca są, a u nas nie ma. W żadnej galerii czegoś takiego.
Tym razem zdałem się na tak zwanego Google Maps, ale chyba ewidentnie zaraz będę przez poligon czołgowy jechał. Mam nadzieję, że bez min przeciwpiechotnych, bo wybrałem najkrótszą drogę i to chyba nie było najlepszy wybór. Mówię, podjadę sobie przez Sandomierz. I ja pierdykam, gdzie ja jestem. No, coraz lepiej się zaczyna. Tak mnie właśnie Google Maps wyprowadził. Ty też nie do końca można mu ufać. <laughs> Teraz wam pokazuję bramę opatowską, zbudowaną w 1354 roku za 11 srebrników przez króla Kazimierza.
Króla Kazimierza.
Za 11 srebrników udało się to wybudować. No, piękna robota. Jestem zaskoczony. Patrz, Kasia. Korale czerwone. Są ten Polska z góralem. No, patrz jaka tu fajna.
Te dziewczyny, co się pytały, to tutaj by się.
Tak. U nas to nie ma takich atrakcji. I love Polska, magnesik, widzisz? I Sandomierz wita. Ty, no ale co z tym chodzi? Nie kumam bazę.
Zobacz, kubki.
I co, i ludzie tu przyjeżdżają, bo tutaj ten film kręcą?
Takie coś, a to są wafelki. O, tutaj jest twój rozmiar t-shirta.
Gdzie?
Na drzwiach.
O, jest. No ale nie, no nie znam człowieka w ogóle. Obiadowa jest i bezwzględnie trzeba coś przyjąć. Ale z Sandomierza nie mam absolutnie żadnych rekomendacji. Tak więc dzisiaj idziemy na rympał.
No wszystko.
Beef burger, pierś z kurczaka, tagliatelle. No, wszystko. Jesteśmy. No ładnie tu jest. Niedużo miejsca, ale ładnie. A i to jest, rozumiem, ten cały ryneczek i tu mamy atrakcję chodzenie po ryneczku. Widzę, że ewidentnie kuchnia polska nas tu czeka. Filet wieprzowy, polędwiczki wieprzowe, karkówka, kasza gryczana, frytki, zestaw surówek, ja pierdykam, sałatka grecka, sałatka z kurczakiem. Piękna robota. Z 30 żeśmy nic nie wybrali, bo zarówno ja, jak i Kasandra nie znalazła nic interesującego. Chyba zostają frytki belgijskie albo budka z kebabem. Lody jak dawniej. Jakieś inne menu niż schabowe pierogi. Sajgonki z ryżem i surówką, chociaż menu nie zachęca za bardzo. Łosoś Hanoi. Karkówka, pstrąg, cielęcina.
Odniosłem wrażenie i jestem w tym samotny, że za dużo tu dziś ludzi i niestety przez to, że jest taki tłok, ja absolutnie do nikogo nie mam pretensji, ale wiecie co jest? Strasznie low quality wszystko. I nie wybraliśmy nic do jedzenia, no przykleić się do stolika, no trochę słabo, naprawdę. Tak więc <clears throat> chyba nam nic innego nie pozostanie jak zjedzenie hot doga na stacji benzynowej gdzieś po drodze. A oblężenie sakramenckie. Tak sobie właśnie tutaj z Kasandrą rozmawiamy na okoliczność tego, że żeśmy tutaj nic nie odnaleźli, żeby nie wyszło, że jesteśmy takimi francuskimi pieskami. Ale jak słuchajcie, siadacie w restauracji, się przyklejacie do stołu, to od razu w głowie rodzi się pytanie, co się dzieje w kuchni. Bo przetarcie stołu to jest maksymalnie no 2 minuty roboty. No dwie, co ja mówię? 30 sekund. Gdzie 2 minuty, to trzeba, można wypolerować stół w TVN-ie. A tu w pół minuty spokojnie, nie? Wyczyszczą. Tak więc no to jest słabe, no to jest słabe, że albo przetrą wam stolik starą, śmierdzącą szmatą, że potem ten stolik wam śmierdzi tą szmatą. Jakby dwa kawałki papierowego ręcznika stanowiły jakieś obciążenie w biznesie. Przy rachunku, powiedzmy, jak dwie osoby jedzą, niech będzie 50-60 zł. Ile te dwa kawałki papieru kosztują? No po prostu ułamek tego, co płacicie w rachunku. Ale niestety, tak jak tutaj jest, nie mają ludzie wyboru, bo jest tłok, każdy jest głodny, a jak jest głodny, to jest wpieniony, no i wchodzą i kupują, bo nie mają po prostu alternatywy i wyjścia. Myślę, że po sezonie to tu może być trochę lepiej, ale dzisiaj straszna lipa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, widzę, że jest jakaś specjalność zakładu. Kasia, jaki? W ogóle jesteś głodna? Masz ochotę?
Czekaj, czekaj.
Rzymski gladiator, ostatnio to jadłem, ale ja chyba wezmę hot dog klasyczny XXL i dwa nawet bym takie zjadł z tym.
Z parówką?
Nie, niech mi pani podpowie, co to jeszcze? Z kabanosem. O. Akurat są dwa, tak? W Sandomierzu wybrałem to. Sos duński. W dużej ilości.
Węgierska. I kabanos. Pyszniutki. Przeeksperymentowałem dzisiaj też z tym Google Mapsem <clears throat> na powrocie. No i powiem wam, że tak jak jeszcze w sezonie letnim, jak gdzieś nas tutaj skrótami takimi, można powiedzieć nawet fajnymi, bo ładne widoki, ładna pogoda, dzisiaj zachód słońca, no jest pięknie. To jest okej, ale jakbym mnie tu w zimie poprowadził, to wydaje mi się, że kaplica. Bez zaprzyjaźnionego ciągnika gdzieś w zagrodzie mogłoby się ta eskapada nie powieść. A tak, to możecie sobie pooglądać widoczki.